Parlamentarnego Koalicja Polska, pana Władysława Kosiniaka-Kamysza i bardzo proszę o zabranie głosu.
Szanowni Państwo, oczekujemy od premiera prezentacji Krajowego Planu Odbudowy, zarówno środków dotacyjnych, jak również środków, które będą pożyczką udzieloną dla Polski. Chcemy poznać szczegóły i żeby móc zawsze podjąć ostateczną decyzję, to nie wolno kupować kota w worku, trzeba stawiać własne żądania, oczekiwania. My je przedstawiliśmy już dawno. Część z nich jest zrealizowana, ale część wciąż nie, dlatego chcemy widzieć szczegóły. I to jest pierwszy wniosek. A drugi wniosek jest o charakterze konstytucyjnym, ponieważ podpisana przez premiera deklaracja w lipcu 2020 roku o wypuszczeniu obligacji europejskich, o wspólnym zadłużaniu się, o powstaniu w efekcie Krajowego Planu Odbudowy jest deklaracją, jest zobowiązaniem o charakterze pozbycia się przez państwo polskie czy przekazania części uprawnień na rzecz instytucji europejskich. Czyli powinien być w tym wypadku zastosowany przy ratyfikacji Funduszu Odbudowy artykuł 90 Konstytucji Rzeczpospolitej, który mówi o tym, żeby takie umowy międzynarodowe mogły zafunkcjonować, muszą być przyjęte większością 2/3 głosów w polskim parlamencie. Taka ustawa, taka uchwała jest zgłoszona w polskim Sejmie. My ją popieramy, jesteśmy jej zwolennikami, mamy ekspertyzę w tym temacie potwierdzającą słuszność wyboru artykułu 90 przy ratyfikacji Funduszu Odbudowy. I oczekujemy przedłożenia w pierwszej kolejności tej uchwały. My będziemy za nią głosować, wiem, że będzie za nią głosować na pewno Platforma. Lewica do tej pory deklarowała chęć głosowania za tą uchwałą. No pytanie o część obozu rządzącego. Tam nie ma spójności co do tego. Część polityków uważa, że to jest w ogóle utrata suwerenności. No więc tym bardziej przy tak poważnych zarzutach powinni odwoływać się do konstytucji i szukać takich rozwiązań, które wzmacniają głos obywateli, a na pewno przyjęcie lub odrzucenie Funduszu Odbudowy, ale większością do przyjęcia potrzebną 2/3 jest większym argumentem, bo daje tą większość konstytucyjną i na pewno będzie zawsze w zgodzie ze starannością. Czyli zacznijmy od początku, od tego, jaka większość powinna przyjąć, od przedłożenia uchwały, od przyjęcia i rozważenia przyjęcia Funduszu Odbudowy większością 2/3 głosów.
Jeśli są pytania, bardzo proszę.
Dzięki.
Wszystko jasne, dziękujemy.